Witam Was na kolejnym teście kuriera. Tutaj mamy danie z Chińczyka, ostrą zupę. Nie wiem, jak bardzo ostrą, było tylko napisane, że szarż, czyli jakaś tam ostra zupa. Sprawdzę naprawdę, czy ta ostrość tutaj jest. No i tutaj jakieś danie chińskie. Powiem Wam, że nawet tanio, bo siedem pięćdziesiąt kosztuje tutaj ten zestaw. Zaraz zobaczycie, co tam jest. I ta zupa dwa pięćdziesiąt. Na przykład tym się bardziej najesz niż takim kebabem, nawet dużym. A duży kebab kosztuje około dziesięć euro. Także próbuję, zaraz zobaczymy, czy to w ogóle warto zamówić. Za cały zapłaciłem dyszkę. Te danie główne wygląda tak. Tutaj mamy sos ten ostry z warzywami. No i tutaj mamy mięso z kurczaka z ryżem. No i co, sprawdźmy, czy dobre. Wiem, że w tym aluminium wszystko, co jest niezdrowe, jest rakotwórcze. No ale tak podają, tak pakują. Mam nadzieję, że ten jeden raz mi nie zaszkodzi. Próbujemy najpierw mięsa z ryżem, albo samego ryżu. Czy, czy dobry ten ryż? Wezmę to na łyżce, na łyżeczce, na łyżce. Mm. Od razu czuć, że ryż bardzo dobry. Chociaż trochę mocno sklejony, ale w smaku bardzo dobry. Próbuję teraz tym mięsem. Mięso dziwne, bo smaku nie czuję tego mięsa w ogóle. Wezmę samo bez ryżu, ale czy to coś zmieni? No kurde, już tak dobrze się zapowiadała. To mięso takie suche, bez smaku, mocno tłuste. Próbuję tutaj tego sosu z tymi warzywami. No i to już jest przyjemne. Nawet pikantne, dobrze przyprawione. Sosik też ma swój smak. Nawet ok. Chociaż jest tłusty też. Spróbujmy teraz to tak wymieszać z ryżem. Nie wiem, czy tak się to powinno jeść. Ryż z tym idealnie pasuje. Nawet mięsa nie trzeba, chociaż myślę, że głównie płacimy tutaj za mięso. No a zobaczmy, czy do tego kurczaka pomoże ten sos. Sos jest mocno wyrazisty. Jak się zamoczy w nim tego kur-, yy, te mięso, to jest nawet ok. To już idzie zjeść. Samo to mięso z kurczaka jest yy, bardzo suche, ciężko je zjeść. Jakby tutaj był ryż sam z tym mięsem, to bez popijania ciężko by się jadło. I nawet nie byłoby przyjemności dużej z tego jedzenia. Ale tak razem, jak to się połączy, naprawdę jest dobre. Także tak to smakuje, nie jest jakoś mega drogo. Jest dużo, da się najeść, naprawdę porządnie da się najeść. Czy polecam? Polecam, ale mam nadzieję, że dostaniecie lepsze to mięso z kurczaka, bo tutaj dzisiaj coś nie pykło. Trzymajcie się, cześć!